Jeśli szukacie przepisu na przykład z mięsem, to możemy wyszukać je poprzez wpisanie mięso i robimy szukaj. I wyskakują nam tutaj aż trzy tysiące mm, przepisów. Możemy sobie wybrać. To jest jedna opcja. Druga opcja to wymazujemy wszystko, wchodzimy w lupkę, wchodzimy we filtr i wybieramy sobie tutaj danie główne mięso. Mamy pięćset siedemdziesiąt dwa przepisy i tu mamy bardziej zawężone przepisy z mięsem. O, na przykład jest kurczak w miodowym sosie. Albo resetujemy tutaj filtry, wchodzimy znowu we filtry, wpisujemy składnik mięso i teraz w zależności od tego, jakie mięso nas interesuje, to możemy sobie wybrać. Właśnie, czy na przykład wołowe, wieprzowe, mielone, yy, czy na przykład kurczak, kurczak, kur-, no kurczak, dlaczego kurczak? No, filet z piersi z kurczaka, filet z piersi kurczaka taki i możemy już sobie stricte pod dany, pod dane mięso poszukać mm, przepisu. Takie sposoby mamy na wyszukiwanie dania z danym składnikiem.